Cześć, w tym filmie pokażę, jak zwiększyć zasięg Wi-Fi w domu przy wykorzystaniu urządzenia Wi-Fi Extender. Urządzenie Wi-Fi Extender wykorzystuje domową sieć elektryczną do przesyłania danych. Dzięki połączeniu tej technologii z siecią bezprzewodową możesz zwiększyć zasięg domowego Wi-Fi. Zestaw składa się z dwóch modułów: podstawowego i Wi-Fi oraz przewodu Ethernet i instrukcji. Podłącz moduł podstawowy do gniazdka elektrycznego w pobliżu modemu. Jeden koniec przewodu Ethernet podłącz do modułu podstawowego, a drugi do czerwonego portu w modemie Livebox. Jeżeli ten port jest już zajęty, możesz użyć zielonego lub białego. Moduł Wi-Fi podłącz do gniazdka elektrycznego w pomieszczeniu, w którym chcesz mieć lepszy zasięg Wi-Fi. Do optymalnego działania urządzenia moduły powinny być podłączone bezpośrednio do gniazdka, bez użycia przedłużacza i filtrów. Oba moduły nawiązują połączenie od razu, o czym informuje zielona dioda oznaczona domkiem. Jeżeli dioda nie świeci, wciśnij na każdym module odpowiedni przycisk. Sieć udostępniana przez Wi-Fi Extender ma taką samą nazwę jak ta udostępniana przez modem Livebox, dlatego nie ma potrzeby, aby konfigurować ją na każdym urządzeniu. Będą one automatycznie korzystać z sieci o lepszym zasięgu. Jeżeli używasz innego modemu niż Livebox, również możesz korzystać z Wi-Fi Extender. Po prostu podłącz urządzenia w analogiczny sposób, jak w przypadku modemu Livebox. Aby połączyć się z siecią bezprzewodową udostępnianą z modułu Wi-Fi, wyszukaj sieć o nazwie rozpoczynającej się od Wi-Fi Extender i kliknij Połącz. Wpisz klucz sieciowy widoczny na module Wi-Fi lub wciśnij przycisk WPS, wtedy połączysz urządzenie automatycznie. Od tej chwili możesz korzystać z sieci bezprzewodowej poprzez Wi-Fi Extender. Dzięki wbudowanym portom Ethernet w module Wi-Fi masz możliwość podłączenia dekodera, telewizji satelitarnej lub komputera. Służą do tego trzy wbudowane porty w module Wi-Fi. Urządzeniem Wi-Fi Extender możesz zarządzać poprzez przeglądarkę internetową. Zaloguj się do menu modemu Livebox i sprawdź, jaki adres IP jest przypisany do urządzenia Wi-Fi Extender. Wpisz ten adres w przeglądarce i naciśnij Enter. Po chwili wyświetli się panel administracyjny urządzenia, gdzie możesz m.in. skonfigurować ustawienia sieciowe i ustawienia Wi-Fi lub zresetować urządzenie do ustawień fabrycznych. Więcej informacji o Wi-Fi Extender znajdziesz na naszym portalu.